Witam Was na kanale Doszkalanie Warszawa. Zapraszam na nowy film. Zachęcam do subskrypcji. W tej chwili 79% widzów nie subskrybuje jeszcze kanału. Zostawcie łapkę w górę, pozytywny komentarz. Motywuje mnie to do dalszej pracy. Miłego oglądania. Dobra, przed nami egzamin zatrzymał się.
Mhm. Przy tym słupku też miałam to zatrzymanie.
Tak, czyli to było hamowanie do zatrzymania we wskazanym miejscu. Ale tu wiesz, o co chodzi.
Tak. Tak. Miałam dokładnie w tym samym miejscu to hamowanie.
A może dokładnie jechałaś z tym samym egzaminatorem, który jedzie przed nami.
Możliwe.
No dobrze, nie działają światła na skrzyżowaniu.
Mhm.
Tak jak już mówiliśmy, sytuacja jest wyjątkowa.
Tak.
No manewr skrętu w lewo będzie dosyć trudny.
Mhm.
Zobaczymy, co zrobi egzamin.
Dobra.
<laughs> Czy egzaminator się zlituje <laughs> i pojedzie w prawo, czy od razu będzie chciał przetestować kursanta.
Czy jednak będzie chciał przetestować w warunkach bojowych?
Natomiast niezależnie my pojedziemy sobie w lewo i na światłach też w lewo.
Aha, dobra.
Dobra, fajnie się zatrzymał, bo blisko prawej strony.
Tak, blisko to prawda.
Aż na krawężniku nawet.
Mhm.
Ale nie dojeżdżaj, czekaj.
Tak, bo czekam, żeby pasy były wolne. Mhm, dokładnie.
No właśnie, dobra, lewy kieruneczek. No zobaczymy, gdzie pojadą.
Mhm.
Nawet, ale jeżeli pojadą nawet prosto, to i tak jest dosyć trudny manewr.
No jest dyskomfortowa taka sytuacja, <laughs> szczerze mówiąc, sama jestem ciekawa, jak ja sobie poradzę. Czyli w lewo i później w lewo, tak? Jedziemy, ustawiamy się, dobra.
Tak, to na który pas musimy jechać?
Ja najlepiej chyba na środkowy bym wolała się ustawić.
Ja też bym tak wolał.
Mhm.
Widać, że oni mają podobną koncepcję.
Co tylko tak, ale nie podjeżdżaj, zobacz, już jest po egzaminie.
Mhm, tak, tak, tak?
Kurde, właśnie miałem ci powiedzieć, bo tak, autobus wjechał na przystanek.
Aha, bo wymusił, tak. Tak, więc lepiej wtedy poczekać. Ale myślisz, że już tak?
Tak, jest przesiadka.
O kurczę, no to są najgorsze sytuacje.
W najbliższym możliwym miejscu na skrzyżowaniu chciałbym, żebyśmy w lewo skręcili sobie.
Mhm. Tutaj mam zakaz, czyli tu nie mogę. Tu mam pierwszeństwo, czyli jadę. Przyjmuję się.
Ale nie musisz też komentować, bo jak będziesz tak jechać...
Dobra, ja tak dla siebie, <laughs> tak. Ale wiem, dobra, lepiej nic nie mówić.
No tak, ale... A później ci się wymsknie, że wiesz, coś tam źle zrobiłem.
Coś źle zrobiłam i będzie.
Tylko zobacz, w lewy kierunek przejechaliśmy właśnie skrzyżowanie.
Tutaj, tak. Aha, tą taką wewnętrzną.
Kierunek włączyłaś już z myślą o tym następnym skrzyżowaniu, czyli po pierwsze kierunek byłby za wcześnie, gdyby o to skrzyżowanie chodziło.
Mhm. Tak, a tam jeszcze była taka wewnętrzna. Mhm.
Skręcamy na razie. Natomiast finalnie przejechaliśmy to skrzyżowanie, tak?
Mhm.
O redukcji nie wspomnę. Wracamy na prawy pas. Jak zjeżdżaliśmy, była możliwość, to od razu można na ten prawy zjechać.
Mhm.
W najbliższym możliwym miejscu na skrzyżowaniu skręcamy w prawo. I właśnie przejechaliśmy to miejsce.
Aha, bo tutaj widziałam.
Bo znak dotyczy kolejnej uliczki.
Mhm.
Czyli nie minęło 5 minut i mamy drugi raz niewykonanie polecenia, tak?
I już kolejny egzamin niezdany, tak. Tak, tak.
Czyli powiedziałbym... I w lewo na skrzyżowaniu pojedziemy.
Mhm.
Przed sekundą widziałem końcówkę tyłu auta egzaminacyjnego, właśnie skręcił w jednokierunkową.
Mhm.
Czyli skręcamy na najbliższym skrzyżowaniu w lewo. Jedziemy z egzaminem.
Mhm.
Prawy kierunek do powrotu powinien być.
A, faktycznie.
I lewy teraz z powrotem. O. Tam w oddali widać pojazd egzaminacyjny.
Mhm.
I to jest to miejsce, o którym mi mówiłaś, czy raczej inne?
Nie, nie, to było takie większe chyba, chociaż.
Znaczy to będzie spore. Zaraz zresztą dojedźmy do końca.
Mhm.
Podjeżdżaj, podjeżdżaj, zobaczymy zaraz. Aha, zatrzymali się.
No chyba tak, chyba zahamował, ale nie wiem kto.
No zobaczymy zaraz. O, wsteczny. <clears throat>
Chyba koniec.
Zatrzymałem się chwilkę.
Dobrze, dobrze, pojedziemy do przodu.
A to może być to w sumie. A chyba koniec egzaminu.
Tak, będzie przesiadka. I mocno do lewej. Mocno do lewej.
A, no to może być to.
Tak.
Tak, bo tutaj są...
Spójrz tylko przed siebie, jeszcze masz taką podwójną ciągłą. Staraj się tak pojechać do przodu, ale żeby ją ewentualnie ominąć.
A, widzę tutaj.
Powtarzamy lewy kierunek, ale nie wyjeżdżaj.
A dokąd mogę?
Stop, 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 stop.
A, no właśnie, ja chyba tu błąd zrobiłam.
Ale zobacz, tu już jest, to jest maksimum. Problem jest taki, że z lewej strony zaparkowane są samochody, które ograniczają nam widoczność.
No właśnie. To było to chyba właśnie.
Czasami trzeba poczekać tak długo, aż na tym skrzyżowaniu zmieni się światło czerwone.
Mhm.
Wtedy z lewej strony nikt nie jedzie. Tak, spójrz sobie w lusterko.
No właśnie, tu nic nie widać.
Przesiadka jest.
Mhm.
Ok, z lewej strony jest czerwone światło, świetnie.
A tu?
No ale z prawej jadą.
Nie, no właśnie.
Także jak tutaj się źle <laughs> sytuacja ułoży, to nieraz można postać.
No ale w sumie no nic się nie stanie, jak się postoi dłużej.
No pewnie, że nie.
Lepiej się nie śpieszy w sumie. A ja już wiem, gdzie błąd zrobiłam. Właśnie chciałam wyjechać za bardzo.
Czyli dokładnie to samo, co ta osoba egzaminowana z tyłu.
Tak.
Dobrze, jest super okazja, ja bym jechał.
Nie. O nie. A mam zrobić jeszcze.
Spójrz w lusterko, sobie za nami kolejny egzamin przyjechał.
Mhm. A teraz jak przyjadę, to najadę na ciągłą.
No to tak lekko w prawo najpierw.
Mhm.
Teraz jest fajna okazja.
Nie.
Też nie?
No chyba...
Dobrze, dobrze, nie widziałem, widzisz, no to okazuje się w ostatniej chwili, że te samochody widać.
Kurczę.
Zmieniło się światło na czerwone. Zobacz, po lewej stronie jest ok już, prawa strona jak?
Tak. Też nie widzę nikogo.
No to podjeżdżamy.
A tak, to było to.
Dojedźmy sobie do światełek i skręcimy sobie w prawo do światełek.
A czemu na mnie ten?
Nie wiem, bardzo dobre pytanie.
Jeżdżą sobie spokojnie na świateł. Już wiem, zaraz się muszę zatrzymać.
No zobacz, na czerwonym pojechał ten kierowca autobusu. No brawo. Najpierw trąbi nelkę, a później na czerwonym jedzie.
Bardzo dobrze. Piątka z WF-u. Pędzimy.
Rozpraszało mnie, jak oni się tak patrzyli, ale...
No właśnie, ja miałem ci powiedzieć, że masz kibiców, no ale wiesz, tu przyjechał prywatnie potrenować, no fajnie, no. Każdy niech tam próbuje po swojemu. Troszkę dłuższy samochód jest, jak nauczy się na takim łuku, to na pewno będzie łatwiej później na Hyundaiu.
Mhm. No.
Jedziemy w lewo i w lewo.